Dzień czwarty. Za lekarzy i farmaceutów o wierność zasadom etyki chrześcijańskiej, by swoją wiedzę i doświadczenie zawsze wykorzystywali dla służby życiu. Z adhortacji Amoris Laetitia papieża Franciszka. Wartość życia ludzkiego jest tak wielka, tak niezbywalne jest prawo do życia niewinnego dziecka rozwijającego się w łonie swojej matki, że w żaden sposób nie można przedstawiać możliwości podejmowania decyzji w odniesieniu do tego życia, jakby chodziło o prawo do własnego ciała. Życie to jest celem samym w sobie i żadną miarą nie może być przedmiotem dominacji ze strony innej istoty ludzkiej. Rodzina chroni życie na wszystkich jego etapach, a także u jego kresu. Tak więc tym, którzy pracują w placówkach służby zdrowia, przypomina się o moralnym obowiązku sprzeciwu sumienia. Módlmy się za pracowników służby zdrowia, aby wykonując zawód będący powołaniem, w sposób szczególny czuli się wezwani do ochrony ludzkiego życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Panie Boże, daj im prawe sumienie i cnotę męstwa, aby mogli przeciwstawić się błędnym opiniom na temat życia człowieka.
Jezu, Synu Boga żywego, który stając się człowiekiem z miłości ku nam, uświęciłeś więzy rodzinne, zmiłuj się nad nami. Święta rodzino, obrazie Trójcy Przenajświętszej na ziemi, wspomagaj nas. Święta rodzino, doskonały wzorze wszelkich cnót, wspomagaj nas. Święta rodzino, wzgardzona w Betlejem od ludzi, ale uczczona śpiewem aniołów, wspomagaj nas. Święta rodzino, odbierająca hołd pasterzy i mędrców, wspomagaj nas. Święta rodzino, wysławiona przez starca Symeona, wspomagaj nas. Święta rodzino, prześladowana i wygnana do obcej ziemi, wspomagaj nas. Święta rodzino, żyjąca w ukryciu i nieznana, wspomagaj nas. Święta rodzino, wierna przepisom prawa pańskiego, wspomagaj nas. Święta rodzino, której opiekun jest wzorem miłości ojcowskiej, wspomagaj nas. Święta rodzino, której matka jest wzorem miłości macierzyńskiej, wspomagaj nas. Święta Której dziecię jest wzorem posłuszeństwa i miłości synowskiej, wspomagaj nas. Święta Rodzino, patronko i opiekunko wszystkich rodzin, wspomagaj nas. Święta Rodzino, ucieczko nasza w życiu i nadziejo w godzinę śmierci, wspomagaj nas. Od wszystkiego, co by mogło zakłócać spokój i jedność serc, zachowaj nas, święta Rodzino. Od rozproszenia umysłu i serca, zachowaj nas, święta Rodzino. Od oziębłości w służbie Bożej, zachowaj nas, święta Rodzino. Od szukania przyjemności i wygód światowych, zachowaj nas, święta Rodzino. Od przywiązania do dóbr ziemskich, zachowaj nas, święta Rodzino. Od pragnienia próżnej chwały, zachowaj nas, święta Rodzino. Od złej śmierci, zachowaj nas, święta Rodzino. Przez najdoskonalsze złączenie serc waszych, wysłuchaj nas, święta Rodzino. Przez wasze ubóstwo i pokorę, wysłuchaj nas, święta Rodzino. Przez wasze doskonałe posłuszeństwo, wysłuchaj nas, święta Rodzino. Przez smutki i bolesne przejścia wasze, wysłuchaj nas, święta Rodzino.
Przez pracę i trudy wasze, wysłuchaj nas, święta rodzino. Przez modlitwy i milczenie wasze, wysłuchaj nas, święta rodzino. Przez doskonałość czynów waszych, wysłuchaj nas, święta rodzino. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Rodzino święta i czcigodna, uciekamy się do Ciebie z miłością i nadzieją. Daj nam poznać skutki Twej zbawiennej opieki. Módlmy się. Boże, Ty w świętej rodzinie dałeś nam wzór życia. Spraw, abyśmy złączeni wzajemną miłością naśladowali w naszych rodzinach jej cnoty i doszli do wiecznej radości w Twoim domu. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Modlitwa z encykliki Evangelium Vitae świętego Jana Pawła II. O Maryjo, Jutrzenko nowego świata, Matko żyjących, Tobie zawierzamy sprawę życia. Spójrz, o Matko, na niezliczone rzesze dzieci, którym nie pozwala się przyjść na świat. Ubogich, którzy zmagają się z trudnościami życia, mężczyzn i kobiety, ofiary nieludzkiej przemocy, starców i chorych zabitych przez obojętność czy fałszywą litość. Spraw, aby wszyscy wierzący w Twojego Syna potrafili otwarcie i z miłością głosić ludziom naszej epoki Ewangelię życia. Wyjednaj im łaskę przyjęcia jej jako zawsze nowego daru, radość wysławiania jej z wdzięcznością w całym życiu oraz odwagę czynnego i wytrwałego świadczenia o niej, aby mogli budować wraz ze wszystkimi ludźmi dobrej woli cywilizację prawdy i miłości na cześć i chwałę Boga Stwórcy, który miłuje życie. Amen.
Najbardziej pierwotnym pragnieniem tkwiącym w ludzkim sercu jest tęsknota za życiem. Ze wszystkich skarbów ono jest tym, które oddajemy na końcu i to z największym oporem. Tytuły, przyjemności, bogactwo, władza, ambicja, honor – z wszystkiego jesteśmy w stanie zrezygnować, byleby zachować ten najdroższy, pulsujący, tętniący skarb zwany życiem. Zacytowałam księdza arcybiskupa Fultona Sheena. Według nauki, według nauk biologicznych, początek życia ludzkiego rozpoczyna się w momencie zapłodnienia, połączenia komórki jajowej i plemnika, nie dostarczając jakichkolwiek argumentów zwolennikom aborcji. A ilość możliwych kombinacji genetycznych przy poczęciu określa się na 150 miliardów. Co to znaczy? Że każda nowo poczęta osoba jest niepowtarzalna, posiada odrębny układ genów, inny niż matka, ojciec i jak każdy z nas ma prawo do życia, ma wrodzoną, bezcenną wartość i godność. Nowy człowiek w łonie to nie fragment ciała kobiety. Zabijanie poczętych dzieci nie jest kwestią światopoglądu. Przerwanie ciąży to zadanie śmierci konkretnemu organizmowi. Nie możemy odmówić człowieczeństwa niewinnym jeszcze nienarodzonym dzieciom, z których 50 milionów jest zabijanych rocznie na świecie w wyniku tak zwanej aborcji. To życie jest prawem, a nie śmierć. Śmierć trzeba przyjąć, a nie ją zadawać. Ta zasada etyczna dotyczy wszystkich, nie tylko chrześcijan. Nie możemy pozwolić, by zanegowano powołanie lekarskie, którym jest leczenie, służba życiu, a nie odbieranie życia na jakimkolwiek etapie jego rozwoju w imię źle pojętej troski czy miłosierdzia. Mamy moralny obowiązek sprzeciwu sumienia wobec jawnego zła. Boże, dziękuję za to, że mnie stworzyłeś i darzysz mnie życiem.